Wszywka alkoholowa, czyli implantacja disulfiramu, to zabieg medyczny, podczas którego głęboko pod skórę, a dokładnie na pośladku, pod powięzią mięśnia umieszcza się specjalny implant zawierający substancję czynną, czyli disulfiram. Substancja ta blokuje enzym odpowiedzialny za rozkład metabolitów alkoholu w organizmie. Kiedy ktoś z wszywką napije się alkoholu, dochodzi w organizmie do następujących reakcji. Pacjent bez wszywki, kiedy napije się alkoholu, to jest nasz alkohol, jego wątroba zaczyna ten alkohol trawić. Z alkoholu powstaje aldehyd octowy. Jest to taki trujący związek, odpowiada za kaca, za bóle głowy, wymioty, nadciśnienie, zaczerwienienie twarzy, za wszystkie te objawy, które znamy jako objawy być na kacu. Aldehyd octowy dalej jest rozkładany do kwasu octowego, a kwas finalnie do wody. Na tym polega metabolizm alkoholu. Natomiast co robi wszywka? Disulfiram zaimplantowany, wszywka, powoduje blokadę enzymu, który rozkłada aldehyd do kwasu. Co się dzieje wtedy? Mając wszywkę, dochodzi do kumulacji tego trującego aldehydu octowego, o którym mówiliśmy wcześniej. Bóle głowy, wymioty, nadciśnienie, przyspieszona akcja serca, zaczerwienienie twarzy, stan zagrożenia życia. To wszystko będzie się działo wtedy, kiedy dochodzi do kumulacji tego aldehydu. Pamiętajcie, absolutnie nie wolno pić alkoholu mając wszywkę alkoholową. Ale przecież nie po to robimy ten zabieg, żeby sięgać po alkohol. Sam zabieg jest prosty i bezpieczny. Trwa około dwadzieścia do trzydziestu minut. Po zabiegu lekarz udziela szczegółowych zaleceń i informacji o tym, jak bezpiecznie funkcjonować z wszywką alkoholową. Aby sprostać oczekiwaniom naszych pacjentów, oferujemy kilka rodzajów zabiegów dostosowanych do indywidualnych potrzeb. Warto pamiętać, że wszywka alkoholowa nie rozwiązuje problemu uzależnienia sama w sobie. To tylko jeden z elementów leczenia, który wspiera terapię, ale nie zastępuje ani psychoterapii, ani leczenia lekami doustnymi. Skuteczność działania wszywki alkoholowej zależy przede wszystkim od motywacji osoby uzależnionej i kompleksowego podejścia do leczenia. Dlatego wszywka powinna być częścią szerszego planu terapii. Leczenie uzależnienia od alkoholu to proces, który zaczyna się od detoksu. To moment, w którym pacjent przerywa ciąg alkoholowy i odzyskuje trzeźwość. Kolejnym krokiem są konsultacje lekarskie, podczas których lekarz diagnozuje i dobiera odpowiednie leczenie w postaci leków doustnych, takich jak na przykład Campral, Naltrexon, Selincro czy Anticol, które to wspierają utrzymanie abstynencji. Pamiętajcie Państwo, że uzależnienie często towarzyszy innym zaburzeniom, takim jak depresja czy zaburzenia lękowe. Farmakoterapia może zostać dodatkowo wzmocniona przez wszywkę alkoholową, która stanowi skuteczne uzupełnienie. Proszę nie traktować wszywki alkoholowej jako samodzielnego leczenia. Kluczowym elementem całego procesu pozostaje jednak psychoterapia. To dzięki niej pacjent uczy się rozumieć swoje emocje, rozpoznawać głody, budować zdrowe nawyki i motywację do życia w trzeźwości. Tylko połączenie wszystkich tych etapów, medycznego i psychoterapeutycznego, daje realną szansę na trwałą zmianę.
Takie całościowe podejście pomaga zrozumieć przyczyny nałogu i budować trwałą motywację do życia w trzeźwości. Zapraszam do naszego gabinetu.